Tak, z tymi hasłami to mi opowiadałeś, że po prostu była taka sytuacja w placówce, że pracownik po prostu ciężko zachorował. Ale ja też myślę sobie, że z tymi hasłami to jest tak, że czasem są takie decyzje, że musisz się z kimś pożegnać. No i jak robisz ten offboarding, jeśli on jest jakoś tam przyrobiony, że odcinasz kogoś od dostępów, że jakieś zmieniasz hasła i tak dalej, nie? Żeby na to jednak zwrócić uwagę, no bo pracownik wychodzi, a jeśli dalej ma dostęp do naszej bazy danych, danych medycznych, no to to już jest jakiś problem. Ale mi się wydaje, że no nie wiem, no to trzeba chyba się skontaktować właśnie z taką osobą jak ty, która poradzi, bo wiesz, nie ma takich manuali w internecie. Nie wiem, zwalniasz pracownika, zwalniasz lekarza, lekarz odchodzi albo wiesz, lekarz sam rezygnuje, jak mu poodcinać te dostępy do haseł, nie? Bo to jest takie, to jakoś trzeba sobie ułożyć i żeby później na przyszłość mieć.
Mhm. Jest powiedzmy parę takich punktów wspólnych, od których można by wyjść, no taką politykę bezpieczeństwa na przykład sobie wdrożyć, która ma jakieś tam parę podstawowych punktów, no ale tu musimy odnieść do naszej sytuacji, bo mamy inny system, bo u nas to trochę inaczej wygląda, nie wiem, ludzie, ktoś zdalnie pracuje, a może nikt zdalnie nie pracuje, nie wiem, właśnie mamy kontrolę dostępu, to trzeba mu kartę zabrać, czy wyłączyć tą kartę, bo tak się po prostu robi.
Mhm. Tak.
No i zaczyna być, to nie jest tak, że mamy jeden magiczny przycisk, ja naciskam czerwone pole i tam odcina się wszystko. No.
No.
Teoretycznie w dużych korpo, w dużych firmach jest tak to połapane, ale też to ktoś to nadzoruje, jest do tego dział IT, który to nadzoruje.
Tak.
A tutaj jest ważne, żebyśmy w ogóle mieli wiedzę, bo często nie mamy, a propos takich błędów właśnie, że nie mamy wiedzy w ogóle, co mamy i kto ma do czego dostęp. To jest też to, nie? Kto ma dostęp administracyjny, kto nie, żeby generalnie zasada jest taka, żeby jak wydajemy komuś uprawnienie do jakiegoś systemu, czy właśnie jakąś kartę, czy coś, to żeby to było minimalne uprawnienie, jakie musi mieć, żeby mógł funkcjonować.
No i trzeba to sobie gdzieś zapisać, nie? Że tam pan Kowalski dostał wtedy kartę i ma takie uprawnienia, tak?
Tak.
Bo
No to w systemach na przykład, w tych systemach, gdzie się tym zarządza, no to to jest, no ale musimy mieć, ktoś musi być administratorem i zarządzać tym. Mówię, może być to właściciel, tylko pytanie też, czy ma czas i głowę do tego, żeby tym zarządzać, czy nie lepiej, żeby się zajął biznesem i rozwijał biznes, no bo ten światek IT no mega, mega szybko się rozwija, jest coraz więcej systemów, rozwiązań, wszystko co się da się praktycznie informatyzuje.
tak, tak,
No i tych systemów jest coraz więcej, ktoś to musi gdzieś nadzorować i pilnować, bo faktycznie są takie sytuacje, mieliśmy, że ktoś miał do czegoś dostęp, albo tworzył sam sobie jakieś bazy danych w swojej infrastrukturze, to znaczy na jakimś koncie Google'a, a nie w systemach na serwerze.
tak,
No i później my nie mieliśmy konta administracyjnego do tego, co my możemy z tym zrobić, tak?
okej, tak.
No i to trzeba też pilnować, ale to już jest czynnik taki ludzki, no i to też już jest kwestia takiego onboardingu i pilnowania pracowników, gdzie jak oni pracują, gdzie to wtłaczają, no bo znałem też takie ekstremalne przypadki, gdzie pracownicy mają tak zwaną białą strefę medyczną, gdzie nie mają dostępu do internetu. Jest tylko system medyczny i nie mają dostępu do internetu, to już jest taki hardening tak zwany na poziomie takim no, najwyższym, że już nie ma nawet dostępu do internetu, żadnego pendrive'a nie podepnie, nic po prostu, nie?
Tak. Tak.
Tylko nie wykorzystać systemu i to jest spoko, no tylko że to też jest uciążliwe, no bo jak ktoś potrzebuje z maila skorzystać czy coś, no to nie wiem, musi do innego stanowiska na przykład iść. To są takie sytuacje.
Tak. Tak, no to już są ograniczenia właścicielskie. A ja ciebie chyba wyobrażenia nawet, nie? Że tam się trochę właściciel boi, że tam ktoś coś wyniesie. Czy to zasadne, czy nie, no to już nie będziemy dzisiaj tego rozważać.